Siema Marvel-Maniacy, tu Sheldor, witam ponownie na kanale. Mamy kolejny odcinek. Tym razem dosyć ważne rzeczy, bo trochę informacji na temat nowych dungeonów, które teraz będą się nazywały Incursions, czyli napady. I co? No tutaj jest dużo informacji, także postaram się to wszystko teraz ładnie wam wytłumaczyć, żebyście mieli i no zapraszam do oglądania odcinka. E, więc tak, <clears throat> będą się nazywały one Domain, Domain Ultrona i zaczną się ósmego kwietnia. Sorry za mój głos, ale troszeczkę przeziębiony jestem. I tak, tutaj będzie to bazowało na Ultronie niby, ale będzie można zdobyć różne dodatkowe rzeczy, które pozwolą naszym champom jakoś, żeby rozgrywka była fajniejsza i przyjemniejsza. Nie? Momencik. Się tak na spokojnie, żeby nie przeszkadzało. No, mam nadzieję, że głos jest ok. No i dobra, wracamy do tłumaczenia. Poziom trudności będzie też rósł w zależności od tego, ile zrobiliśmy. Oni planowali, że te incursions będą ogólnie dwudziestego miały wejść kwietnia, ale okazuje się, że będą szybciej i lepiej. No to ze względu na to właśnie, że koronawirus i tak dalej, żeby ludzie mieli co robić w domu, nie? Żeby więcej mogli się zająć grą, i tak dalej, żeby się nie nudzili. Jest to taki co-op mode, tak był, w których będziemy grali tak samo jak wcześniej, dwie osoby, żeby zdobyć wspólny cel, nie? Pokonać bossa i przejść do następnej zony, bo teraz nie będzie się to nazywało pokoje, tak jak wcześniej, tylko będą zony. Przeciwnicy też będą generowani randomowo. Nie będzie to na zasadzie takiej, że jak było wcześniej kolorami, że tego dnia był na przykład fioletowy i żółty, Mystic i Mutant, nie? Oni te buffy będą wzrastały z poziomem trudności w zależności od którego, którego, której zony doszliśmy. Później tak, co się zmieniło? Bo tu mamy trochę tych zmian. Więc zmiany będą następujące. Będzie wybór jakichś nod, który wam pozwoli na większe jakieś urozmaicenie tego, co się będzie działo. Będzie jakiś sabotaż serwer, server link, który będzie usuwał jakiś, jakąś nodę z nadchodzącej walki. Będzie można zamienić champów w trakcie, powiedzmy, jak będziecie gdzieś na, jak, na jakiejś mapie, na jakiejś zonie, będzie można wymienić sobie champa, który będzie wam bardziej na przykład pasował, nie? Będą dodatkowe jakieś haki, które będą wzmacniały zdolności waszych champów. Mostek.
I po ukończeniu strefy, czyli pokoju wcześniej, będzie można wybrać sobie pomiędzy potkami, które będą wam dawały H P, albo F-kami dla waszego teamu. Albo też będzie opcja uaktywowania, zaktywowania takiego rzadkiego haka, który będzie wam da dawał dla waszych champów całkiem nowe umiejętności. Potem co jest tam dalej? Tym razem nie będzie tak jak wcześniej, że będzie więcej challenge w sumie, o to chodzi. Będzie pięć itemów różnych na, na strefę. Jak będziecie szli wzdłuż tej mapy, to będą jakieś pięć itemków, które będzie można sobie tam wybrać z tych haków i poustawiać sobie tak jak chcecie. Nie będzie zegarków, jeżeli chodzi o pokoje, czyli możecie zacząć takie incursion czy napad i, i skończyć go wtedy, kiedy się skończy ogólnie dungeon dany. Będą chyba się tam zmieniały, zaraz zobaczymy, ale wydaje mi się, że tam co pięć dni będzie, nie tak jak wcześniej co trzy. Później a, champy będą, tak jak mówiłem wcześniej, randomowe, że nie będzie patrzenia na klasę i tak dalej, także będzie można zmieniać jakie chcecie. Przeciwnicy będą miały dostęp, będą mieli dostęp do prawie każdego nie specyficznego dla danego champa buffa, taki, który jest dostępny w kontekście, w kontekście. Będzie to, już nie będzie tak jak kiedyś, że będzie tylko to wracało co ileś tam tygodni, będzie to na stałe, czyli te incursions będzie można robić przez cały miesiąc. Nagrody i milestone'y zostały poprawione, żeby rozciągnąć na wszystkie, trzeba zrobić rzeczy. No i będzie można zdobyć lepsze nagrody za to, jak będziecie cisnęli jeszcze bardziej, żeby wycisnąć tego jak najwięcej, nie? Jak najdalej, żeby dojść. Nie dostajecie punktów karnych, jeżeli nawet jak przegracie, po prostu dostajecie to, co udało wam się zdobyć w poprzednim pokoju i tyle. Nie jest to tak, że dzielone na pół, tak jakby połowę tego, co mieliście. Możecie sobie wyjść z takiego napadu kiedy chcecie i bez żadnych strat. No i teraz pierwsze doświadczenie, jak to będzie wyglądało. No tak jak tutaj mówiłem wcześniej, będziemy przechodzić przez zony, które będą miały różne nody, będzie można zdobywać haki, buffy, które będą wzmacniały waszych champów i będzie można wymienić sobie champa w rosterze, w zależności od tego, jaki ma hak, któremu bardziej będzie to. No.
Także mniej więcej mapka będzie wyglądała na tej zasadzie. Tutaj widzicie, taki, zwróćcie uwagę, po prawej stronie taki fioletowy buff będzie. Zaraz, zaraz do tego dojdę, o co chodzi. A tutaj też widać na mapce takie pal, palce i tam macie do wyboru różne rzeczy, nie? Jakby ikonki. No i jak włączycie już ten Incursion, to pierwszą rzeczą, którą zobaczycie na nowej mapie, będą dwie strony, tak jak były. Też będziecie musieli zdejmować nody, żeby pomóc partnerowi. A będziecie mieli dużo więcej wyborów. Na przykład będziecie mieli taką nodę, która pozwoli wam albo usunąć link z, z dwóch jumpów, których napotkacie po drodze, lub wymienić swojego jumpa, w zależności od tego, co będziecie chcieli, nie? Champion, którego zamienicie, będzie miał tyle samo H P, żeby nie było, że wymieniacie champa, dostajecie z pełnym H P. Jak wymieniacie jakiegoś champa, będzie miał tyle samo H P, co ten, którego wymieniacie. I ten, którego wymienicie już, będzie na cooldownie. To nie jest napisane, jak długo na ten cooldown będzie, ale trzeba uważać ostrożnie z tym, jak to wygląda. No i tutaj jest coś takiego, właśnie po takiej pierwszej nodzie, którą tam usuniemy, dostaniemy coś takiego, wchodzimy i dostajemy albo ten sabotage server link, czyli tak jak mówiłem, co to, co to było. A, że można ściągnąć link po prostu bez, bez walki chyba było, można to jest. Chyba że jest coś prostego, to nie trzeba tego ściągać. Nie? Albo będziecie mieli właśnie opcję charakter select i będziecie sobie mogli wymienić swojego champa. Oczywiście w zale-, w zależności od tego, który to będzie już, która zona, czyli który pokój, to ilość buffów na nodach i tak dalej będzie też wzrastała. Także też będzie trzeba na tej samej zasadzie co było pytać partnera, które buffy mu ściągnąć, ewentualnie które wy chcecie, żeby on wam ściągnął. No i jak już pokonacie champa, będziecie mogli swój pierwszy hack wybrać. Taki podstawowy hack, common. I te podstawowe haki trwają przez trzy zony, przez trzy kolejne pokoje one będą włączone. Jeżeli sobie uaktywnicie sobie, sobie taki hack gdzieś tam z wyboru, to on będzie trwał przez trzy zony. I będzie działał na wszystkie trzy champy, nie tylko na jednego. Nawet na te, które wymienicie, które będą siedziały na cooldownie.
Te podstawowe haki wzmacniają umiejętności waszego champa, czyli na przykład podnoszą ability accuracy, albo nie wiem, długość trwania buffów, czy tam moc buffa, jak mocno ma bić na przykład. A tutaj macie takie przykładowe, co one dają, na przykład powiedzmy Attack Enhancement, czyli ataki lekkie, wszystkie ataki light będą miały plus dwadzieścia ability accuracy i czterdzieści attack rating w procentach, czyli będą podnosić wam atak, no i oprócz tego potem jeszcze możecie jakiegoś bleeda wrzucić, to będzie on, jeżeli ma jakiś procent na to, że nie jest sto procent, to będzie podwyższony o dwadzieścia, nie? Mm. Attribute Boost Attack, ten akurat tylko podnosi attack rating o dwadzieścia procent lub kolejny jakiś e, buff Reinforcement Fury, czyli furie będą mocniejsze o czterdzieści procent też. Będzie można zobaczyć jeszcze tam cyferki. No i potem, jeszcze, jeszcze w razie czego będzie można sobie, jak wam nie będą pasowały haki, to to jest taki przycisk reroll. To będzie kosztowało oczywiście za unity, piętnaście unitów, będzie można zmienić sobie. No i idziecie pan sobie na, lać tam jakiegoś tam przeciwnika. No i jak już go skończycie, to będziecie mogli sobie wybrać kolejny hak, który pozwoli wam na walkę z bossem. I tutaj z bossem też są zmiany, bo boss będzie teraz nie będzie miał degena, jeżeli pościągacie wszystkie, wszystkie nody, tak jak to było wcześniej, że jemu, nie wiem, H P spadało cały czas, degen miał na sobie. I wy też nie będziecie mieli regena, jeżeli będziecie bili. No i później będzie też kolejna opcja. Potrzebujecie, nie wiem, H P. Będzie następna opcja na, na kolejnej nodzie, która też może być pomocna. W momencie, kiedy ubijecie albo, ty, albo wy, albo partner finałowego bossa, będziecie mogli sobie wybrać kolejny bonus. Tym razem możecie sobie wybrać pomiędzy leczeniem całego teamu czterdzieści procent bazowego H P. Następny będzie Tend Wounds, który podnosi wasze padnięte champy, daje im dwadzieścia procent bazowego H P. Albo będziecie mogli też wybrać sobie Boss Module, czyli jakiś taki rzadki hack. Te rzadkie haki też będą dawały wam dodatkowe opcje, w ogóle całkiem inne. W sensie, że będziecie, wasz champ będzie mógł mieć na przykład coś dodatkowego. Zaraz, zaraz o tym też powiem.
Że to się nazywa Pick Up Boss Module, czyli to jest Rare Hack, to to. I ten Wounds to będzie właśnie tak to wyglądało i oddawał wam dwadzieścia procent życia wszystkich padniętych champów, czyli wskrzesi i dwadzieścia procent życia. No i H P, tak jak widać na tym obrazku, Team Heal, czterdzieści procent bazowego życia dla całego teamu. Nawet fajnie. Potem mamy właśnie te boss modules, dają takie naprawdę bardzo mocne, rzadkie haki. I one też trwają przez trzy zony, plus jedna, którą właśnie będziecie kończyć. Czyli będzie cztery w sumie tak naprawdę. I dostaniecie takie dodatkowe, tak jak mówię, zdolności dla waszych champów, które champy nigdy. Czyli na przykład Lightning Fist. Ataki light mają trzydzieści procent szans, żeby na pięć sekund wrzucić shock debuff, który zadaje sto dwadzieścia procent ataków jako energy damage. Bądź na, na przykład kolejny attribute boost selector, czyli jak macie jakiś buff na sobie, to będą one mocniejsze o dwieście procent, czyli dwa razy mocniej będą dały wszystkie te buffy, na przykład furię, jakieś tam, nie wiem, bleed, bleed na przeciwniku, nie wiem, ale to chodzi tylko o buffy z tego co noszą wam jakieś rzeczy, nie? Później Rage into Combat, czyli kiedykolwiek dostajecie buff Furii, to na przykład dostajecie wtedy trzydzieści pięć procent paska powera, czyli jak, jak macie postać, która dużo furii dostaje często, to co chwilę będziecie dostawali dużo powera, tak spoko rzecz. I tutaj dali przykład taki, jak widać, doktor Voodoo zadaje szok. Tego nie było, nie? To wystarczy tylko ataki light robić z tym hakiem i dodatkowo Voodoo będzie oprócz tego normalnie tam szok. Czyli tak jak tutaj oni piszą, rzadkie moduły otwierają świat jakichś szalonych buffów, różnych kombinacji, żeby wzmocnić waszych champów i wzmocnić ich skille lub też dodać im jakieś dodatkowe debuffy na przeciwnika, które tutaj na tym obrazku, obrazku Niku doktor Voodoo daje uderzając ich sami light. Także tam będą różne opcje, to tylko przykładowe te trzy były, ale będzie tego więcej. I tak, pamiętaj, kiedy wejdziesz do kolejnej zony, czyli jak przejdziesz jakąś zonę, pierwszy wybór, jaki będziesz miał, to pozwoli ci na zmianę champa w swoim teamie. W swoim teamie.
Jeżeli masz na przykład jakiegoś champa w swoim teamie, który bardziej będzie mógł skorzystać na, na tych buffach z tego całego rare module, z tych rzadkich buffów, to wtedy możesz go wymienić i użyć jego, będzie jeszcze, jeszcze łatwiej. Naprawdę tutaj wygląda na to, że oni bardzo ułatwili zadanie, jeżeli chodzi o te dungeony. Bo tutaj to będzie wyglądało na tej zasadzie, że można zamienić champa z takiego na takiego, powiedzmy. I właśnie o tym fioletowym punkciku, co tam pokazywałem wcześniej. Chodzi mi dokładnie, gdzie to było. Tutaj taki mapce. Fioletowy punkcik i o co tam chodzi. Ten fioletowy punkcik. Jeżeli macie problem, żeby, żeby znaleźć, zobaczyć, jakie macie haki połączane i jaki przeciwnik, jaki partner wasz ma też połączane haki, to klikacie właśnie na ten, na ten różowy czy tam fioletowy przycisk i tam będzie wszystko pisane tak jak ten tak. Jeśli jak już przejdziesz zonę, wybierasz, czy iść dalej, czy kończyć. Różnica jest teraz taka, że czasu na to nie będzie, że nie musisz kończyć od razu, jeżeli będzie, nie wiem, cały event trwał pięć dni, powiedzmy tak jak było kiedyś, że fioletowe i żółte były przez trzy, to teraz będzie tam po prostu jakiś tam krótki przez pięć dni, to przez pięć dni masz czas, nie musisz wychodzić, normalnie możesz sobie kontynuować później, jak masz czasu na przykład w danym momencie, nie? I za każdym razem to, co udało Ci się zdobyć, nie tracisz tego, nawet jak przegrasz kolejny pokój, to nie tracisz, po prostu dostajesz to, co, to, co udało Ci się w poprzednim. No i teraz jak już znamy podstawy, no to Twoim celem jest wzmocnienie swoich champów, danie im jakieś najlepsze haki, które tam będą, no i załatwić Ultrona w teście. Ready when you are, czyli tak jak mówiłem, że będzie przez cały miesiąc i będzie jeden event trwał pięć dni, a nie trzy, tak jak było wcześniej. Nie będzie żadnej klasowej. Będzie randomowo, kolory nie będą, nie będą miały znaczenia, żadnych klas. Jeżeli używacie swoich champów, one nie będą się jakby blokowały do tego modu, więc możecie ich wszędzie indziej używać. To jest całkiem oddzielny mod, więc znaczenia. No i też mówiłem wcześniej, że nie będzie zegarków, więc taki dany pokój nie musicie robić od razu. dziesięć minut na skończenie pokoju, tylko po prostu kiedy wam się będzie chciało przez te pięć dni. I w ten sposób możecie pocisnąć więcej, nie? Właśnie o to im chodzi, że oni chcą, żeby summonerzy cisnęli ile się tylko da, żeby wycisnąć z tego jak najwięcej. Nagrody teraz będą możliwe za milestone'y, które będą się resetowały co pięć dni. I jeszcze oprócz tego będą za najlepszą zonę, którą Wam się uda zgarnąć, też nagrody. One będą się resetowały co trzydzieści dni. Powiedzmy, teraz tu zobaczymy, o co chodzi.
Hmm. Aha, punkty teraz dostajesz za, od razu w, za, za skończony pokój. Nie jest tak, że musiałeś czekać, aż nie wiem, wyjdziesz z dungeonu, żeby dostać punkty. Tutaj od razu po każdym pokoju dostajesz te punkty, możesz je użyć w milestone'ach wcześniej. Także nie będzie trzeba ryzykować, nie ma potrzeby takiej. I też tę właśnie najlepszą zonę, jaką Wam się uda osiągnąć, będzie to resetowane. Będzie to można zdobyć raz, raz na miesiąc i na podstawie tego będziecie dostawali dodatkowe nagrody. Więc im dalej dojdziecie, tym nagrody będą lepsze. To też nie przepada. Też jest tak, że uda Wam się dojść do pokoju siódmego, znaczy do pokoju, do takiej zony siódmej powiedzmy, no to za tą zonę dostaniecie nagrodę. I jeszcze na takiej zasadzie to jest, że powiedzmy zrobicie, za pierwszym podejściem zrobicie zonę tylko jeden cztery, dostaniecie za czwartą zonę ten to jako top zone, ale później zrobicie jeszcze raz podejście i uda wam się na przykład dojść do zony piątej czy tam szóstej, to wtedy dostajecie różnicę. Nie dostajecie tego od samego początku, co jest jeden do cztery, tylko dostajecie po prostu za zonę piątą i szóstą, nie? Zdobycie tego strony jakby też. A jeżeli na przykład uda wam się dojść, dojść maksymalnie do zony szóstej, a w kolejnym podejściu uda wam się tylko dojść do zony piątej, to nic nie dostajecie, po prostu zostaje ta szósta, która, która została już zdobyta przez was wcześniej. Teraz tak. Sektory. Sektory to są mm, tiery, tak jak były wcześniej. Były od jeden do siedmiu, pamiętacie, nie? Tutaj też będzie od jeden do siedmiu, tylko że w sektorach od jeden, od jeden do sześciu maksymalna top zona będzie to zona dziesiąta i będzie można zdobyć za to gold, artefakty i crystal shardy. A sektor siódmy, czyli ten tier siódmy jak był to kiedyś, również ma gold, artefakty, crystal shardy od, od zony jeden do dziesięciu, czyli pamiętajcie, sektor to nie zona, sektor to jest co innego. Sektor siódmy to jest tier, tak jakby, którego zaczynaliście, powiedzmy, chodziliście dungeon, dungeon siedem i, i tam są zony w tym, tym dungeonie, czyli zrobicie dziesięć, dziesięć pokoi takich zon, to to jest, dostajecie za to gold, artefakt i crystal shardy, ale oprócz tego od, od jedenastej, zdaje się, od jedenastej do dwudziestej piątej zony, jak wam się uda oczywiście, bo to pewnie same kozaki będą robić, dostaniecie dodatkowe nagrody, które to będzie gold i pięciogwiazdkowe shardy.
Każdy summoner będzie się kwalifikował na dwa sektory, w których im się uda zdobyć najlepszą zonę, czyli sektory w sensie od jeden do sześciu i siedem. To będzie oddzielnie, nie? Dodatkowe nagrody będzie to też podzielone. Jak nie robicie siedem, no to was to nie dotyczy. Jak robicie tylko jeden sześć, no to tylko to was dotyczy. Jeżeli chodzi o friendship i matchmaking bonus, to, nie, to pozostaje tak jak było, nie ma żadnych zmian. Także będzie można grać ze znajomymi, z randomami i tak dalej. Sektory. Mm, to już mówiłem właśnie wcześniej. Mm. Będzie mógł sobie każdy summoner wybrać, jaki chce, jaki chce sektor, czy, czy te od jeden do sześciu, czy siedem. Każdy, tak jak mówię, od jeden do sześciu będą oddzielne nagrody, a za siedem będą jeszcze oddzielne. To zależy od tego, jaki macie tier. Tutaj teraz jest pokazane mniej więcej, jak to, jak to czytać. Będą takie same requirements, czyli wymagania, które będą was dopiero dopuszczały do jakiegoś, do jakiegoś tiera. Jeżeli będziecie mieli jakąś ilość danych postek, tutaj powiedzmy, jak chcecie być tier jeden, to musicie mieć przynajmniej szesnaście pięciogwiazdkowych jumpów. Rozumiem, że większość z was pewnie tak już ma, ale znajdą się tacy, którzy mają mniej i będą musieli grać te tiery, które są niby wyższe, ale tak naprawdę one są niższe. Czyli tier jeden jest najlepszy, tier siedem jest słabszy. Jeżeli chcesz zagrać z kimś, który nie, nie ma, nie spełnia tych wymagań, będziesz mógł zdobyć tylko milestone, ale nie będziesz mógł zdobyć nagrody za top zone. I też musicie pamiętać, z kim robicie dungeony, bo nie zawsze będzie można zdobyć te nagrody, żeby później nie było zagadki, o czemu ja tego nie dostałem. Bo grałeś z kimś, kto nie łapie. Tak, potki i rewki. Tak jak Alliance Questy i Alliance War, Incursions, czyli napady, używają swoich własnych potek i rewek. Zwiększają potencjał tych potek i rewek po całości, czyli każdy tam tier, który tam są tych potek, będzie, będzie miał więcej, pewnie dawał życia i tak dalej. A jeżeli macie jakieś jeszcze, które wam zostały z dungeonów, to się nie przejmujcie, one będą zamienione na takie, na te nowe. Ja tam pewnie też parę mam, też mi się to przyda. No i ostatni tam akapit, Save the Digital. Czyli, czyli tak, zaczyna się to, reasumując, w kwietniu, ósmego kwietnia Jest dużo do nauczenia się, ale będą jeszcze oni tam dawali jakieś filmiki, jakieś instrukcje na ten temat. Także to, co teraz ja wam tutaj przetłumaczyłem, to było takie po prostu czytanie z tego, nie wiem, zrozumienia mojego tekstu to jest, nie? Tak to mniej więcej wygląda, trochę tego jest, jak widać, no ale to tylko tak się wydaje, może skomplikowane, ale mam nadzieję, że wytłumaczyłem wam mniej więcej, o co chodzi. To nie będzie tak trudno. Będziecie mogli sobie różne rzeczy wybierać w trakcie, po przejściu jakiegoś bossa, od razu jak wejdziecie na, na link na tej mapie, jeszcze wróćmy do tej mapy, tutaj są łapki takie, czyli tak, wchodzicie, macie od razu łapkę. No i tą łapkę sobie wybieracie, co tam chcecie robić. Później przechodzicie jednego przeciwnika, wybieracie kolejny, kolejną łapkę tutaj i też macie jakieś dodatkowe pusty itp. No i tyle, nie? No im więcej, im więcej przejdziecie, tym dla was lepiej. Timerów żadnych nie ma, więc można to sobie robić przez pięć dni na spokojnie, bez konieczności wychodzenia. Wrócić sobie do tego, nie wiem, w czasie, kiedy macie wolny moment. Także na pewno lepiej to wygląda niż było i podejrzewam, że będzie się przyjemniej w to grało, zobaczymy. Już za tydzień będziemy to testować, więc też jakiś filmik z tego zrobię na pewno. A na razie mam nadzieję, że się wszystkim podobało. Klikajcie łapki do góry, suby itp. Sorry za mój głos dzisiaj, ale jestem troszeczkę przeziębiony. To nie jest koronawirus, nie przejmujcie się. I, i tyle na dzisiaj ode mnie. Także do zobaczenia już niedługo. Hej.